A teraz zapraszamy na spacer ulicami Rzeszowa przygotowany przez Bena Jopa.
Ciebie tak kocham, wciąż na myśli mam, gdy wspominam te wieczory, łezki wylewam.
Tak się składa, że w naszych spacerach historycznych po Rzeszowie sięgamy po tematy, których fenomen coraz trudniej jest wytłumaczyć nieco młodszemu pokoleniu, bo jak w dobie cyfryzacji wszystkiego i wszędzie, internetu i nośników elektronicznych opowiedzieć o swoistym kuriozum, jakim były sprzedawane niemalże wyłącznie na bazarach pocztówki dźwiękowe. To właśnie o nich śpiewał Grzegorz Markowski z zespołem Perfect w autobiografii.
Pocztówkowy szał, każdy z nas ich 500 miał zamiast nowej pary jeans.
Słowa piosenki stają się nieco bardziej zrozumiałe, gdy sięgniemy do historii polskiej fonografii z lat 60., tej oczywiście mniej oficjalnej. Pocztówki dźwiękowe był to specjalny rodzaj kart pocztowych laminowanych cienką warstwą tworzywa sztucznego, na której następnie wytłaczano rowki z analogowym zapisem dźwięku, najczęściej jednego lub dwóch utworów muzycznych. Przez blisko 20 lat pomiędzy rokiem 1960 a 1980 miały znaczący wpływ na to, co słuchało się w polskich domach i czasami na tak zwanych prywatkach. W Rzeszowie takim centrum sprzedaży tych wydawnictw był teren tuż obok muru oddzielającego plac przy dzisiejszej ulicy Targowej od Starego Cmentarza. Handlowi pocztówkowemu towarzyszyła oczywiście prezentacja nagrań zdobytych z reguły nielegalnie, pominięciem praw autorskich, którymi niespecjalnie wtedy się przejmowano. Stoisk było sporo, a każdy wyposażony było w walizkowy gramofon Bambino. Tworzyła się charakterystyczna dla ówczesnych bazarów kakofonia. Utwory nagrane z listy przebojów Radia Luksemburg mieszały się z rodzimą twórczością typowo popową i zespołów folklorystycznych. Tak właśnie zaczął się fenomen pochodzącego z Białegostoku Janusza Laskowskiego, który mimo że nie występował w publicznym radiu, mógł cieszyć się obłędną popularnością przebojów Beaty z Albatrosa czy Żółtego Liścia. Swoistym liderem kapel ludowych był, tu uwaga, zespół Małego Władzia aż z samego Chicago.
I będę czekał jeszcze, bo cię tak kocham.
Ogólnopolskie triumfy święciła również Kapela Ludowa z Rzeszowa z takimi przebojami jak Ty dziewczyno, ty mnie nie znasz czy Zaśpiewał mi Słowiczek.
Jak na dzisiejsze warunki jakość nagrań była fatalna. Na dodatek sam plastikowy nośnik zużywał się bardzo szybko, dodając dodatkowe trzaski. Niezbyt to jednak przeszkadzało kupującym. Miłośnicy muzyki szukali zachodnich przebojów, których nie można było uświadczyć w sklepach firmy Polskie Nagrania. Pocztówkowy szał sprawił, że producenci pocztówek dźwiękowych dorobili się prawdziwych fortun.
Zostawiłaś po sobie garstkę
Biznes umarł śmiercią naturalną pod koniec lat 70. Prawa autorskiego już nie można było tak łatwo omijać, a ostateczny koniec pocztówkom zgotowały kasety magnetofonowe, które samemu w domu czy na koncercie można było nagrać. I tak skończyła się ciekawa historia pocztówkowego szału, choć w wielu domach do dzisiaj wciąż można je znaleźć.